Proszę Państwa, dziś chcemy poruszyć podczas konferencji prasowej, konferencji zorganizowanej dla mediów, ale transmitowanej także na żywo w internecie, sprawę sytuacji kierowców. Wiemy doskonale, że sytuacja kierowców pogarsza się coraz bardziej z każdym kolejnym rokiem. Podatki rosną, opłaty rosną, ulice stają się coraz bardziej zatłoczone. Komfort i bezpieczeństwo jazdy spada pomimo ogromnych nakładów na inwestycje drogowe. W związku z tym chcemy po pierwsze zaproponować pakiet polskiego kierowcy, ale zanim wraz z Tomaszem Grabarczykiem, wiceszefem mojego sztabu w tej kampanii wyborczej, przedstawimy szczegóły, pozwolę sobie na pewien cytat. Najpierw może odczytam te słowa, później poproszę Państwa, ujawnię, czyje to słowa. Uwaga! Ponad połowa ceny benzyny to podatki. Rząd może je zmniejszyć. Ja obniżyłbym akcyzę, przez co spadłyby ceny benzyny. Ale do tego trzeba odwagi i odpowiedzialności. To mądre słowa. Te słowa wypowiedział Jarosław Kaczyński. Niestety, kiedy rządzi jego formacja, rządzi krajem niepodzielnie, dysponuje większością w Sejmie, dysponuje urzędem premiera, prezydenta, podatki tylko rosną. Akcentujemy to od początku kampanii i od początku kampanii akcentuję, że będę prezydentem, który nie podpisze żadnej ustawy, która podnosiłaby podatki Polakom. W związku z tym, że ta doktryna, o której powiedziałem, nie jest realizowana, przedstawiamy pakiet polskiego kierowcy. To 5 punktów, które tutaj w formie graficznej widzą Państwo wyszczególnione. Pierwszy i być może najważniejszy dla zwykłych Polaków. Zmniejszenie opodatkowania paliwa. W tej chwili zwykły Polak nie zdaje sobie sprawy, jak wiele w cenie paliwa płaci podatków. To nie tylko podatek VAT, to nie tylko rosnący stale podatek akcyzowy, to także opłata paliwowa i najnowszy wynalazek, czyli wprowadzona przez obecny rząd opłata emisyjna. Oczywiście wszystko w celu ratowania planety i troski o nasze zdrowie i o ekologię. Drugi element naszego pakietu to winiety zamiast bramek na autostradach. Niewielu Polaków zdaje sobie sprawę, że mamy jeden z najdroższych w Europie systemów poboru opłat za podróżowanie. Swoboda przemieszczania się była nam reklamowana jako dobrodziejstwo Unii Europejskiej. Tymczasem za pieniądze Unii Europejskiej zbudowano system dróg, który tą swobodę w istocie krępuje. Za te same pieniądze, za które u nas można w Polsce wjechać na jeden odcinek autostrady, za te same pieniądze w innych państwach, znacznie, znacznie bogatszych, jak Austria czy Szwajcaria, można jeździć przez 10 dni. Następny punkt naszego pakietu to zniesienie podatku od kupna auta PCC. Wiele osób zainteresowanych troską o jakość powietrza, o środowisko, mówi i słusznie, że mamy w Polsce problem z tym, że po drogach jeździ zbyt wiele starych aut, które mają niesprawne systemy wydechowe, czy też mają niskie normy emisji substancji trujących do atmosfery. No ale dlaczego utrudniamy wymianę aut dodatkowym podatkiem? Podatkiem właśnie PCC. Znieśmy ten podatek, zmniejszmy koszty wymiany aut na nowsze. Czwarty pomysł, bardzo prosty do realizacji, nie wymagający jakichś wielkich, skomplikowanych rozwiązań, który jest właśnie w pakiecie polskiego kierowcy, to umożliwienie, aby ubezpieczenie OC mogło wędrować za kierowcą lub za samochodem. I żebyśmy dali wybór kierowcom, czy chcą właśnie wykupić na siebie, na osobę ubezpieczenie i jeździć różnymi autami, nie płacąc wielokrotnie ubezpieczenia, czy właśnie chcą, żeby to ubezpieczenie dotyczyło konkretnego samochodu. To pozwoliłoby na zmniejszenie kosztów, ulżenie w tych kosztach właśnie kierowcom. W tej chwili nie ma racjonalnego powodu, dla którego ubezpieczenie przywiązane jest do samochodu, a nie do auta. Piąty punkt i ostatni. Mniejsze opłaty za parkowanie. Proszę Państwa, mamy sytuację taką, że w wielu dużych polskich miastach lewica narzuca sposób myślenia o mieście i wyobraża sobie, że poprawi jakość powietrza, podnosząc opłaty za parkowanie. To nie nastąpi. Ja osobiście jestem osobą, która chyba korzystała ze wszystkich form komunikacji. Poruszałem się po mieście pieszo, jeździłem na rowerze na co dzień dojeżdżając do pracy. Korzystałem przez wiele lat dzień w dzień z komunikacji publicznej. Mieszkałem zarówno w centrum Warszawy, jak i w tej chwili poza Warszawą. Jak również miałem taki czas w życiu i mam go teraz, że codziennie jeździłem autem, sam je prowadząc. I mogę powiedzieć z czystym sumieniem. Więcej osób w takich dużych, zatłoczonych miastach jak Warszawa, ale myślę, że dotyczy to też Łodzi, nie przesiądzie się do komunikacji publicznej, jeśli nie zwiększy się jej przepustowości. Podnoszenie opłat za parkowanie nie zmieni naszych zwyczajów. Jesteśmy zwolennikami obniżenia opłat za parkowanie, bo to ostatecznie zwykli ludzie, którzy nie mają garaży w apartamentowcach pod ziemią, nie mają miejsc parkingowych przypisanych do miejsca pracy w biurowcu, tylko muszą znaleźć to miejsce parkingowe na ulicy. Zwykli ludzie ponoszą te koszty, powietrze nie staje się od tego wcale czystsze. Tak więc postulujemy wprowadzenie górnego limitu opłat za parkowanie, który byłby niższy niż obecnie, a więc przeciwnie niż rządząca partia, która oczywiście zgodnie z lewicą chce podwyższać wszystko, co się tylko da podwyższyć.
Kto to powiedział? Rząd funduje nam dodatkowe wzrosty cen w zasadzie wszystkiego. Kiedy wzrasta cena paliwa, wzrastają i ceny innych produktów, na przykład żywności. Mariusz Błaszczak, 2010 rok. Szanowni Państwo, pakiet polskiego kierowcy to nie jest tylko pakiet dla taksówkarzy czy dla kierowców Ubera, dla kierowców tirów czy wszystkich tych, którzy żyją z poruszania się samochodami. Pakiet polskiego kierowcy i postulaty dla zmotoryzowanych to są postulaty dla wszystkich obywateli. To są postulaty dla rodziców, którzy potrzebują odwieźć swoje dziecko do szkoły.
To są postulaty dla przedsiębiorcy, który ma 5 spotkań w ciągu dnia i musi szybko się przemieszczać, mając ze sobą tonę różnych dokumentów, nie będzie jeździł tramwajem. To są postulaty dla tych, którzy spieszą się do pracy w zimę i nie będą wsiadali na rower ani do zatłoczonego autobusu, tylko muszą dojechać dalej, więc potrzebują samochodu. Ponieważ samochód w dzisiejszych czasach nie jest już towarem luksusowym. Na samochód generalnie obywateli stać, nawet używany, kilkoletni, ale ważne, żeby się przemieszczać. I to oznacza, że nie możemy na zmotoryzowanych, na wszystkich tych obywatelach, których stać na to, żeby posiadać samochód i żeby komunikować się samochodem, zarabiać. Nie możemy po prostu tego robić i nie możemy narzucać wszystkim obywatelom tego, by teraz mieli poruszać się jedynie komunikacją miejską bądź rowerami. Ale niestety to się dzieje i to się dzieje także w naszym mieście. Chyba wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę. Prezentujemy pakiet polskiego kierowcy, który mógłby się równie dobrze nazywać pakietem łódzkiego kierowcy, bo to właśnie Łódź jest jednym z tych miast, które są cały czas na tej głównej linii frontu miast walczących ze zmotoryzowanymi. Coraz mniej parkingów, coraz węższe drogi, coraz to większe ograniczenia, ponieważ samochód w Łodzi to jest tak naprawdę ryzyko wielkich opłat za parkowanie, ryzyko stania w korkach, ryzyka marnowania czasu i pieniędzy.